Justyna Suchodolska. Bajka o bajce. Nazywam się Bajka i jestem kotem. Miau. Tak, kotem. Żywym zwierzątkiem z mięciutkim futerkiem, ostrymi pazurkami i mruczeniem, kiedy jest mi przyjemnie, gdy ktoś drapie mnie za uchem. Kiedy się urodziłam i trochę podrosłam, to zaczęłam zadawać mnóstwo pytań. Byłam ciekawa wszystkiego, a najbardziej tego, w jaki sposób powstałam. Okazało się, że mamę przygarnęła do siebie Marzenka, nasza pani, gdy mama była w schronisku. Pewnego dnia Marzenka postanowiła zabrać jakieś zwierzątko do siebie i wybrała moją mamę, piękną kotkę o białym umaszczeniu i niebieskich oczach. Jak się potem okazać miało, w domu był już kot i gdy razem weszły do domu i on zobaczył moją mamę, to od razu się w niej zakochał. Tym nim okazał się mój tata, brązowy, duży kocur o czarnych oczach. Od tego czasu stali się nierozłączni. Ja razem z rodzeństwem powstałam właśnie z ich miłości. Dużo chyba było tej miłości w mamie i tacie, bo urodziło się nas sześcioro. Mam dwie siostry i trzech braci. Ja jestem najstarsza i nazywam się Bajka. Mam białe futerko po mamie i jedno oko czarne, a drugie niebieskie. Potem kolejno jest Kłębek, brat, biały. Siostra Pusia, brązowa, brat Mruczek, biało-brązowy oraz siostry Kropka i Zoja, białe. Z lat młodości najbardziej i najmilej wspominam to, że mogłam pić mleko mamy ile i kiedy tylko chciałam, jeśli akurat moi bracia i siostry nie chcieli tego samego. A że zawsze chcieli tego samego, to toczyliśmy małe bitwy o to, kto pierwszy dostanie się do wodopoju mamy. Mama tylko wzdychała i nas upominała. Dzieci, spokojnie, wystarczy dla wszystkich. Ale my byliśmy uparci, zawzięci i jej nie słuchaliśmy, tylko deptaliśmy jej łapki, by zaspokoić nasze pragnienia. Rodzice uczyli nas polowań na myszy i innych kocich zwyczajów. Tylko że ja nie chciałam łapać myszy, bo jedyną myszą, którą znałam, to była Miki, moja przyjaciółka, i wcale nie chciałam jej łapać, chyba że dla zabawy.
Miki poznałam, gdy leżałam i patrzyłam na robaka. Zobaczyłam, jak szukała czegoś w trawie i zapytałam. Gdzie twoja druga połowa ogonka? Zgubiłaś go i szukasz? Ale ona wtedy uciekła. Wystraszyła się mnie. Z czasem, gdy widziała, że nic jej nie robię, tylko zadaję pytania, zaczęła podchodzić bliżej mnie. Aż w końcu pewnego dnia siedziała oparta o moje białe futerko i opowiadała mi, jak to będąc w lesie lis złapał ją zębami za ogon i ścisnął tak mocno, że pół jej ogonka zostało mu w pysku. Miki spadła do krzaka pełnego fioletowych jagód, a lis stał i patrzył zdziwiony, jak ona ucieka. Stwierdziła, że nie żałuje, że nie ma połowy ogonka, bo przecież to całe zdarzenie uratowało jej życie. Od tego czasu Miki i ja zostałyśmy przyjaciółkami. Ze swoim rodzeństwem również miałam dobry kontakt, ale przy nich byłam tylko kotem. A przy Miki dodatkowo snułam opowiadania o moim marzeniu, które tylko ona rozumiała. Moje marzenie wzięło się z tego, że pół swojego życia, albo nawet i więcej, spędziłam drzemiąc w salonie na szarej kanapie Marzenki. Naprzeciwko kanapy stał telewizor, w którym przewijały się kolorowe obrazy. Ludzie w nim byli mojego rozmiaru. Najbardziej lubiłam oglądać teatr. Scena, na której występowali aktorzy, fascynowała mnie tak bardzo, że moim marzeniem było, aby pewnego dnia zrobić przedstawienie z prawdziwego zdarzenia. W mojej głowie zaczęły się pojawiać historie, które mogłabym opowiedzieć ruchem, słowem czy tańcem. Jednak tą właściwą opowieść, którą chciałam opowiedzieć w formie przedstawienia, podsunęła mi moja siostra Kropka. Pewnej jesieni, gdy krople deszczu całymi dniami stukały o szyby okien i miało się wrażenie, że to się nigdy nie skończy. Słońce też tak jakby o nas zapomniało i parapety okien były samotne bez naszych futerek. Kropka nagle powiedziała: Chciałabym poskakać w stercie suchych liści i ogrzać się w słońcu. Ja akurat drzemałam sobie, ale podniosłam jedno oko, bo zaciekawiło mnie to, co powiedziała Kropka. Ja też! A w dodatku ludzie czekają na kolory, które daje im jesień. Te kolory właśnie powodują u nich więcej uśmiechu i radości. Naprawdę? Do rozmowy wtrącił się Mruczek, jednocześnie szarpiąc kłębek wełny. Nie, no nie tylko kolorowe liście dodają im uśmiechu, rozwinęłam myśl. Ale w sumie tak sobie myślę, że moglibyśmy zrobić przedstawienie. Co wy na to?
Oprócz Kropki i mnie nikt nie zaczął się cieszyć tak bardzo, jak na widok pełnej miseczki mleczka. Więc mówiłam dalej dla zachęty. Słuchajcie, nic nie będziecie musieli robić. Ja wam wszystko powiem, zgódźcie się. Jeśli nie chcecie być aktorami, to chociaż widzami. No co wam szkodzi? I tak przez większość dnia śpicie. Ja się zgadzam, powiedział Kłębek, a za nim każdy kolejno się zgodził być widzem mojego przedstawienia. Aktorki były dwie, ja i Kropka. Wzięłam ją, bo ona wydawała mi się najbardziej chętna. Chciałam jeszcze zaprosić Miki, ale wiedziałam, że jako myszka byłaby obiektem polowania całej mojej rodziny, więc obiecałam jej, że wszystko jej opowiem potem. Zgodziła się, żałując, że nie jest kotem. W dzień przedstawienia byłam podekscytowana. Gdy wszyscy już wygodnie siedzieli i byli skierowani w moją i Kropki stronę, wyszłam na środek podłogi i powiedziałam uroczyście. Panie i panowie, przedstawienie czas zacząć. Kropka położyła na podłodze zabraną z kuchni Marzenki plastikową niedużą pomarańczową miskę, a ja zaczęłam. Niedaleko stąd, za trzecim lub 13. drzewem, jest kraina tak malutka, że abyście sobie to wyobrazili, to spójrzcie na tą pomarańczową miskę. Miska mieści dorosłego kota, bez problemu, ale już dwóch nie da rady pomieścić. I właśnie w tej miniaturowej krainie, gdy wszyscy mieszkańcy poszli spać, a było ich 4 lub 44, w nocy zdarzył się wypadek. A może przypadek? Z tego stresu myliłam tekst. Albowiem rano, gdy każdy otworzył oczy, okazało się, że nad ich krainą zapanowała dziwność. Dziwność ta polegała na tym, że wszystko straciło swoje kolory. Niebo nie było już niebieskie, trawy nie były już zielone, marchewka nie była pomarańczowa. Słońce też gdzieś zniknęło. Wszyscy mieszkańcy malutkiej krainy nie mogli się nadziwić temu, co widzieli. Zwołali zgromadzenie i postanowiono, że trzeba udać się do czarnoksiężnika od spraw kolorowych.
Wybrano dwóch chętnych i oni poszli. Nikt nie umiał stwierdzić, jak długo ich nie było. Ale gdy wrócili, powiedzieli do wszystkich oczekujących na nich mieszkańców krainy. Czarnoksiężnikowi od spraw kolorowych zajęło sporo czasu, aby rozwiązać zagadkę dziwności, która objęła naszą krainę. Siedział i myślał najpierw sam. Potem było więcej myślicieli, którzy myśleli razem z nim, aż w końcu wymyślili. No i co, no i co? Przekrzykiwali się mieszkańcy. Nagle poczułam lekkie szturchnięcie i usłyszałam: Córeczko, obudź się, pora wstawać, bo spóźnisz się do szkoły. Mamo, czy to dzień, czy to sen? Zapytałam. A ona uśmiechnęła się do mnie i odpowiedziała: Sama się czasem nad tym zastanawiam. Szybko pobiegłam popatrzeć przez okno i zobaczyłam, że wszystko ma swoje kolory. Niebo, trawa, domy i samochody, nawet moja piżamka i pies. Westchnęłam uradowana i pomyślałam, że chciałabym się dowiedzieć, jak przywrócono kolory do tej maleńkiej krainy. Czy ich nie pomieszano czasem i niebo nie było zielone, a trawa niebieska? Malarz kolorów się gdzieś zapodział, no i jeśli tak, to gdzie? I co robi teraz bajka? Bawi się z Miki, a może śpi gdzieś w wygodnym miejscu? A może najlepiej samemu wymyśleć, jak skończyła się ta historia? Wziąć niewidzialne kredki i z uśmiechem pokolorować świat, zaczynając od tej maleńkiej krainy pozbawionej kolorów. To dobry pomysł! Tak właśnie zrobię. Chwyciłam za plecak, żeby iść do szkoły, a w myślach wyciągałam z opakowania pierwszą kredkę.